Ramówka jesienna T V P, pan wraca. E, poznajmy się na nowo, no właśnie, nowa, stara trochę T V P. Jak się pan czuje tutaj dzisiaj?
Nie, nowa.
Nowa.
Nowa, po pierwsze nowe hasło, po pierwsze jesteśmy w nowym, bardzo nowoczesnym budynku, który wreszcie telewizja ma. Tu zwiedziłem wszystkie piętra i potwierdzam Państwu. Make-up, garderoby, Boże, jak, jak, ładniej niż w naszym domu są, jest w tych gar- garderobach. Wreszcie tak jak powinno być. Ci, którzy wiedzą, o czym mówię i pamiętają stare y, tamte budynki telewizyjne, gdzie się, szczerze mówiąc, od sześćdziesiątych lat nic nie zmieniło, no to wiedzą, jaki to jest ogromny technologiczny też, ale tu w, w głowie skok i, i no postęp. Po prostu super, że, że to jest. I no, na nowo, no to bo now, nowa ramówka. Też nowi ludzie, nowi starzy ludzie, ale też nowa rzeczywistość, nowy inny światopogląd, powrót do pewnych możliwości. Super, bardzo się cieszę. To jest zawsze dodaje jakiegoś, e, jakiejś energii do kolejnych fajnych działań, nie? Wszystkich to dotyczy. Po tej stronie kamery i, i tych producentów, którzy są też jakby też mogą więcej, można więcej. No, o to chodzi.
E, ja się zastanawiam, patrząc tutaj na pana, no tyle lat w zawodzie, tutaj przed telewizorem, teraz w jakiej to melodii. E, skąd pan bierze energię na to wszystko? Bo widziałam zwiastun, no będzie energicznie.
Tak, bo ja nie widziałem. <laughs> Aha.
Nagrywałeś go, kochanie.
A, zwiastun, tak. No dobra. Yy, więc co, to tak, żeby w skrócie, jestem baranem, który ma tę zdolność szybkiej regeneracji. To zobaczyłem swojego reżysera, który ma zdolność szybkiej regeneracji, to po pierwsze. Moją małżonką jest Monika, moja najpiękniejsza część samego mojego siebie. Mój kochany.
To jest dobry moment.
Tak, to jest dobre.
Najpiękniejsza część mojego samego siebie.
Tak, mojego... Tak!
To właśnie wtedy postanowiłem się pojawić. Cześć. Będziemy za chwilę się widzieć pewnie.
Tak będziemy, tak, Olafku, kochany. No i właśnie tak to jest, pełen spontan. Yy, no i tyle, no to cała, cała tajemnica, no. Poza tym jest coś takiego, Monia to wie, że jak jest kamera i wchodzę do kamery, to się też pojawia <laughs> dodatkowa jakaś energia, ale błagam, nie wiem skąd. Po prostu to, tak już mam, no. Tak już mam. Bo lubię to, wiesz, to jest takie miejsce, gdzie się czuję dobrze, gdzie się nie stresuję, gdzie się czuję świadomy, po prostu jest, jest dobrze, jest, we właściwym miejscu się czuję. Człowiek we właściwym miejscu i tyle.
Cudownie. A, e, a tutaj mam do pani pytanie. E, Pani pana Roberta e, widzi i z tamtego czasu, i teraz. E, Jakiś wniosek, refleksja, jak pan Robert teraz e, przychodzi do pracy, jaki jest? Widać, że promienny.
Najdroższy, ustalmy jedno, ja, ja powinnam y, mówić przed tobą, bo po tobie to już gruz, cokolwiek bym nie powiedziała, kochanie, <laughs> to już jest gruz.
Nie, powiedz, że nie jesteś baranem zodiakalnym. Nie, kocham cię.
E, no, ja, ja znam Roberta i, i przed, i w trakcie tej przerwy, i teraz.
Nie no, znamy się jak łyse konie, my, ona, to nie są my, no.
Niewiele, nie, nie widzę różnicy. No, tutaj się czujesz jak ryba w wodzie, przed kamerą jak ryba w wodzie, w domu ja się czuję jak ryba w wodzie.
Tak, właśnie.
<laughs> E, I jest, jesteśmy naprawdę w dobrym miejscu.
Bo ja w domu powiedz, że jestem cichuteńki. W ogóle tak jakbym, tak jak, nie?
Błagam.
Tak jakbym nie był.
Kto mówi do mnie przy śniadaniu cały czas?
A nie, no bo to mówimy o swoich przyzwyczajeniach, ale ja w domu jestem cichuteńki, w ogóle nie mówię nic, bo wiem, że jak pójdę, muszę pójść do roboty, to będę musiał się rozentuzjazmować na wiele, wiele godzin. Bo jak wchodzę do, na nagranie o dziesiątej, to kończymy dziewiętnasta trzydzieści z przerwą na obiadek. No i cały czas muszę być skoncentrowany. Wow, pełen pomysłów, jakichś generowania nowych, nowych rzeczy, żeby się nie nudziło, bo to idzie potem, państwo to oglądacie, mówią, e, się nudy, było bez sensu. To, to, to wymaga naprawdę umiejętności też, ale wielkiej koncentracji. Natomiast w domu jestem cichy. Jak moja żona pije kawę rano, <laughs> to, to się nie odzywam, to się nie wolno, nie wolno odzywać.
To nie wolno do mnie mówić. <laughs>
To wtedy Rozenek się w niej budzi. Nie rozmawiaj teraz do mnie!
Nie mów, nie mów do mnie teraz.
Gosia, kochamy cię, ale bo to jest nasz przykład, ukochany nasz przykład rodzinny, te, to twoje cudowne zachowania, więc no śmiejemy się, no. Fajnie nam jest, bo się kochamy, lubimy, jest wszystko zajebiście.